Cześć, witajcie, jak się macie? Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. Dzisiaj będą ulubieńcy sierpnia, ostatni wakacyjny filmik podsumowujący ulubieńców. Mam naprawdę sporo fajnych kosmetyków z różnych kategorii, nie tylko kolorówka, nie tylko pielęgnacja twarzy, ale mam też bardzo fajne cienie i co? Jest zielony, jest zielony. Wreszcie trafiłam na fajny kosmetyk, który no, idealnie sprawdza się na kreski. Jestem naprawdę bardzo zadowolona, co zresztą widać po uśmiechu, bo człowiek się cieszy, jak coś ma fajnego. Za nieduże pieniądze. Mam tutaj sporo kosmetyków z różnych kategorii cenowych, także nie ma tylko takich tanich, ale są też takie droższe perełki, które ja akurat bardzo sobie cenię, bardzo lubię. Zacznijmy od saszetek. Nie wiem, czy Wy też macie takie próbki w domu. Warto naprawdę czasem do nich zajrzeć, bo tam się kryją skarby. Czasem naprawdę takie fajne kosmetyki, które no, się przeterminują w tej małej paczuszce i nawet, no, nawet nie jesteśmy w stanie sprawdzić, co tam fajnego było. Tu mam krem bombowy. Bombowy dla osób, które potrzebują konkretu, konkretnej, jakby to powiedzieć, formuły gęstej, bogatej, która nawilży, nawodni, zabezpieczy skórę, trochę ją też wspomoże w działaniu. No naprawdę multifunkcyjny krem i bardzo podoba mi się formuła, że jest super gęsta, ale wchłania się. Zachowuje się to też jak maska całonocna, także dla osób, które są wymagające pod tym względem, no to taka saszetka. Szukajcie, naprawdę, szukajcie, może faktycznie to będzie bardzo fajny krem dla Was, bo ta marka ma dość drogie kosmetyki, więc szkoda by było kupić duży krem po rekomendacjach i jednak stwierdzić, że to nie jest to. I będziesz zła na siebie i trochę też na mnie, że Ci go poleciłam. Zaczynamy zawsze testowanie od takich małych rzeczy. Ja zawsze polecam testowanie, nieważne czy to jest kolorówka, czy to jest pielęgnacja, nie namawiam do zakupu, ale warto po takie saszetki sięgnąć, jeśli mamy tylko możliwość. Teraz będzie maska do włosów i to jest maska całonocna, ale ja ją używałam w 2,5 godziny, miałam na suchych włosach. Fantazja, super, no jak po zabiegu takim mocno wygładzającym włosy. Włosy śliskie, fajnie się rozczesują, są takie sypkie, nie są takie kluchy opadnięte. No naprawdę bardzo, bardzo efekty zaskakująco dobre, bo już nawet podczas płukania włosów z tej maski, no widać było, że ten włos jest całkiem inny. Nie plącze się i ogólnie jest wszystko w porządku. Kupiłam, ale niestety nie zwróciłam uwagi i wzięłam do włosów o średniej porowatości, a nie do wysokiej. Działa też ok, ale to już nie jest to, co tutaj. Także jak zużyję, to na pewno będę szukać tej właśnie właściwej, która była testowana. I teraz Wam pokażę coś, co mnie mocno zszokowało ze względu na markę, bo nie spodziewałam się, że ona ma coś takiego fantastycznego. No i to działanie po prostu bajeczne, nie spodziewałam się w ogóle. To jest marka Farmona i tutaj mamy kosmetyk do ciała, taki lekki balsam. Naprawdę pod względem konsystencji to jest lekki jak piórko. Trochę się Dłużej wchłania, tam z 2-3 minutki mu trzeba dać, ale jak się wchłonie, no to skóra jest tak jakby pokryta rosą, jest taka super wilgotna, nawilżona, no 2-3 dni nie trzeba nic wcierać. Tylko ja od razu zaznaczę, że ja nie mam skóry bardzo wrażliwej, bardzo cieniutkiej i bardzo przesuszonej, tak notorycznie suchej, zawsze sucha była. Nie. Teraz po prostu lato robi swoje i potrzebowałam czegoś takiego. Przejrzałam saszetki, znalazłam fajny balsam, zakochałam się, stwierdziłam, że chcę mieć to w swoich akcesoriach. Może kiedyś znajdę. Bardzo fajny balsam, naprawdę wart tego, aby Wam go polecić. Teraz pokażę Wam kosmetyk, który jest multifunkcyjny i zależnie od tego, czy masz czas rano i nie musisz już wybierać, czy wypić cieplejszą kawę, czy robić makijaż w pełni mnóstwem kosmetyków. I nie lubisz dużych ilości kosmetyków, nie lubisz takich, wiecie, zbiorów, że do kosmetyki do brwi to jest po prostu 3-4 kosmetyki, tylko chcesz mieć coś, co się mieści w jednym, no to jest bardzo fajna opcja i cenowo też całkiem nieźle wychodzi. Mam tutaj kosmetyk, który jest 2 w 1. Mamy tutaj żel i mamy tutaj kredkę. Nie wiem, czy z odpowiedniej strony dobrze, poprawnie pokazuję, ale tak jest. Żel i kredka, super. Jeśli masz takie brwi jak ja, gdzie są one całkiem fajnie porośnięte, wyregulowane, i potrzeba Ci na przykład czasem, masz czas, to sobie bierzesz kredkę i rysujesz ją tak fajnie, symetrycznie, równo, ale jak nie masz czasu, spieszysz się do pracy, bierzesz sobie żel z kolorem i malujesz i też efekt jest bardziej delikatny, ale ten brew jest podkreślona i faktycznie widać, że jest pomalowana, ale zupełnie inaczej. Także to jest bardzo fajny kosmetyk, bo można go łączyć, można go rozdzielać, używać co tam Ci potrzeba w danym momencie i zależnie od tego właśnie, czy masz czas, czy nie, aby się bawić. I to, co ja też tutaj pochwalę, to jest szczoteczka. Jest bardzo malutka, więc możemy manewrować tutaj z przodu, możemy manewrować tutaj z tyłu, bez obawy, że się uciapiemy i dodatkową minutkę czy dwie musimy poświęcić na to, żeby to wszystko pozmywać. No i kolory są też naprawdę świetne. Nie są to wpadające w jakieś rdzawe, pomarańczowe, rude czy jakieś tam inne podtony. Ogólnie kolorystyka w tego typu kosmetykach mocno się poprawiła. Ja jestem w tym kosmetyku zakochana. Kredka też jest całkiem fajna. Mamy tutaj też kredkę taką lekko woskową i dość szeroki rysik, więc jeśli potrzebujesz dużo produktu naraz, żeby wyrysować te brwi, no to myślę, że z tym może pójść całkiem szybko. Teraz Wam pokażę podkład. Jest to podkład bardzo drogi. Mogłam też pokazać ten z wibo czy Lovely, z Lovely chyba, który też bardzo polubiłam. Tylko tam krycie jest bardzo duże i efekt maski jest dosłownie o tak, na zawołanie i trzeba uważać właśnie z ilością i aplikacją, a właśnie z tym podkładem nie mam takiego problemu, ponieważ tutaj formuła jest zdecydowanie lżejsza, jest matowa, jest długotrwała, bardzo łatwo się rozprowadza, niezależnie co używam, paluchy, gąbka czy pędzel, zawsze ten efekt jest bardzo zbliżony, chociaż oczywiście tutaj wygrywa gąbeczka. I tutaj często pytacie o to, czy ten podkład nie podkreśla strukturę skóry. On może nie podkreśla, ja nie widzę takiego efektu u siebie, ale może też nie działa cudownie wygładzająco, więc jak są dziury, to w te dziury się wpakuje i będą widoczne. Jeśli są zmarszczki, to też będą widoczne. On cudów nie robi, nie liftinguje, ale całkiem ładnie kryje i jakieś drobne zaczerwienienia, jakieś przebarwienia lekkie potrafi przykryć, bo krycie jest całkiem, całkiem niezłe. No i oczywiście cena może trochę odstraszyć, więc zaczynamy sobie od próbeczki. Dobrze, teraz będą cienie. I to jest paleta z Morphe i tu mamy współpracę Jaclyn Hill. Nie wiem, czy ją tam kojarzycie, ja ją bardzo często oglądałam wcześniej, bo teraz się dziewczyna bardzo mocno zmieniła, trochę sodówka uderzyła do główki, więc trochę się tam pozmieniało, ale to nie zmienia faktu, że jej współprace z Morphe są naprawdę bardzo dobre. Ona mocno kładła nacisk na to, że cienie muszą być idealne, musi być odpowiednia pigmentacja, formuła i wykończenie tych cieni takie, jak ona chce. I wiem, że tam wojna była między marką a nią, że tam ją naciskali, że chcą to już wypuścić na rynek, a ona jeszcze nie, bo jeszcze to i to i tamto jest niezrobione jak trzeba. No i finał był taki, że te palety faktycznie pięknie się sprzedały, ludzie sobie chwalą i więcej jest klientów zadowolonych niż tych trochę marudzących. I tutaj mam taką kolorystykę, no bardzo moja, ciepła kolorystyka, ten zielony mam dzisiaj na dolnej powiece, a to, co się błyszczy we wewnętrznym kąciku, to jest to. I to jest dosłownie takie lekkie dotknięcie pędzlem tej wypraski i rozprowadzenie góra-dół. Naprawdę cudowna pigmentacja i formuła. Bardzo lubię. Jeśli ktoś się pyta, jakie najlepsze są palety z Morphe, moim zdaniem współprace są zdecydowanie lepsze niż te palety właśnie typowe z Morphe. Może się mylę, może są osoby, które mają trochę inne podejście, ale to wszystko zależy oczywiście od tego, co kto lubi. Bardzo prosta zasada. Teraz będzie coś z pielęgnacji, też bardzo droga marka, ale jak trafisz na promocję w Douglasie, na przykład druga rzecz za złotówkę, no to ta cena się już fajnie rozkłada, fajnie się balansuje, no i już tak bardzo ten portfel nie cierpi. Tutaj mam maskę, którą ja stosuję jako maskę całonocną, jako krem, bo naprawdę fantastycznie się sprawdza. Jest to maska o dość takiej gęstej formule, mocno nawadnia, nawilża, natłuszcza, zabezpiecza skórę. Nałożona wieczorem, no rano jeszcze jest wyczuwalna na skórze, bo tak pięknie się do tej skóry przykleja, no i ten efekt nawodnienia i nawilżenia jest nieziemski, nieporównywalny. No mogę chociaż go porównać do efektu tego kremu, bo ma bardzo podobną formułę, chociaż ten jest jeszcze gęstszy. No i skóra naprawdę dużo z tych kosmetyków wyciąga. Bardzo lubię. Wystarczy ilość porcji kremu, którą aplikujesz na twarz, aby go rozprowadzić odtąd dosłownie dotąd. No i tak to jest bardzo, bardzo wydajne. I ja nie polecam nakładania takich masek właśnie na 15 minut, bo często czar pryska po umyciu twarzy i efektów specjalnych nie ma, zwłaszcza na drugi dzień. Także ta maska na całą noc zdecydowanie działa 100 razy lepiej. Teraz Wam pokażę krem pod oczy, który dostałam w paczce PR-owej. Już Wam go kiedyś chwaliłam, teraz do niego wróciłam. I to jest krem anti-aging i faktycznie skóra wygląda cudownie. Naprawdę jestem super, super zadowolona, ponieważ zmarszczki są mniej widoczne, skóra staje się zdecydowanie grubsza, bardziej odżywiona i pod makijaż też się nadaje, bo on akurat fajnie się wchłonie, nie tworzy warstwy separacyjnej, także korektor ma szansę się przyczepić do skóry i siedzieć tam w tym miejscu przez cały dzień. Bardzo fajny kosmetyk, dosłownie ziarenko ryżu wystarczy, aby wysmarować się pod jednym okiem, pod drugim okiem, także super. No naprawdę zużyłam go bardzo mało, jest to ogromna pojemność, więc będę go aplikować też na twarz. Może tam też coś dobrego zrobi. Teraz Wam pokażę tusz, już Wam nieraz go pokazywałam i pokażę Wam go po raz kolejny, ponieważ jest to ulubieniec roku i to jest mój ulubiony tusz, który wykasował Benefit, wykasował Lancome, wykasował Lovely, który Wam przez wiele lat też pokazywałam. Jest to coś fantastycznego. Tusz pogrubiający, lekko wydłużający, dodający mega objętości, ale trzeba go naprawdę potrafić nałożyć, bo możemy zrobić sobie 3 rzęsy sklejone w kupę, które będą wyglądać paskudnie. Mam jedno ale co do tego opakowania, ponieważ tutaj ten stoper jest zbyt luźny i niestety nie zatrzymuje tego produktu i tutaj mamy zbyt dużo tuszu, więc trzeba chwilę poświęcić, aby go tutaj zebrać i dopiero wtedy to się nadaje do aplikacji. Formuła jest naprawdę bardzo fajna, od razu na rzęsach się tutaj zostawia i bardzo ładnie się rozprowadza od nasady po same końce. W połączeniu z bazą z Eveline to daje taki efekt, że wow, naprawdę jest super pogrubienie. No i ten tusz siedzi w takiej ilości, jak był nałożony do samego wieczora. Bez tej bazy nie wygląda tak świetnie już po 10-12 godzinach, już troszeczkę go tam ubywa na końcach rzęs, ale z bazą jest naprawdę fantastycznie. No i to jest tusz, który mam dzisiaj na swoich rzęskach, także jest to coś, co naprawdę bardzo, ale to bardzo ubóstwiam i bardzo lubię używać codziennie. Teraz Wam pokażę cienie w kremie od Hani. Mam 4. Przetestowałam tak dosadniej, tak naprawdę już dobrze te dwa kolory. To są te odcienie. Naprawdę są przepiękne i jest zieleń. Tak, ja z zielenią, z niebieskim do końca się nie lubię, ale ten kolor pięknie wygląda na kreskach i pod tym kątem został przeze mnie przetestowany. Nie był cieniowany, nie był nakładany na powiekach w takiej klasycznej formie, tylko właśnie tylko w formie kreski. Było plus 35, była impreza u mojej siostry, biegałam z dziećmi po podwórku, spociłam się dość mocno, do wieczora ta kreska była narysowana. Co do rysowania kreski, zwykły pędzel ścięty, wystarczy trochę umiejętności i jedziesz z kreseczką. Nie trzeba dziubać, nie trzeba uzupełniać, nie trzeba tam się przyglądać, kombinować, po prostu rysujesz ją raz, dwa, bez większych problemów. Drugi kolor, ten taki bardziej brzoskwiniowy, był nakładany w formie takiej klasycznej. No i niestety tutaj popełniłam błąd, bo nałożyłam go zbyt dużo i dosłownie pod same brwi podjechałam z tym cieniem, a tam jeszcze było mnóstwo. Także trzeba bardzo malutko nałożyć i pierwszy raz oczywiście mogą nie wyjść, a potem będzie fantastycznie. I bardzo podobna sytuacja, bardzo gorący dzień, impreza w rodzinie, bieganie za dziećmi, człowiek się spocił, długi dzień, do 10 wieczór makijaż, czyli porządne 12 godzin na buźce, nic złego się nie działo i spokojnie można powiedzieć, że poprawiny z tym makijażem można by było jeszcze zaliczyć. Także mogę polecić osobom, które mają przetłuszczającą się powiekę na taki czas właśnie letni, ciepły, gdy skóra się mocno jeszcze poci, to myślę, że to jest coś fajnego w dobrej cenie do przetestowania. Zaczęłabym oczywiście od jednego koloru i czytajcie sobie oczywiście recenzję na stronie Hani tam w Glam Shopie, bo tam też na przykład niektórzy mówią, że niektóre cienie różnią się od siebie. I faktycznie mam taki jeden niebieski kolor, który nazywa się Niezapominajka. Próbowałam raz w formie kreski go nałożyć. Nie do końca się nadaje, ponieważ ma słabą pigmentację, a do blendowania jest majstersztyk. Dobrze, kolejna paletka, którą Wam pokażę, jest to paletka mini z Nataszy Denony, już Wam kiedyś ją pokazywałam. I to jest paletka, którą ja uwielbiam. Fajna kolorystyka, formuła, no te błyski są przepiękne. Bardzo coś w moim stylu na okres letni. Uwielbiam maty, uwielbiam te błyski i bardzo mnie korci, aby kupić dużą paletę, ale niestety są dość drogie. Trochę mnie to hamuje od zakupu, ale myślę, że kiedyś do 40 ja sobie je kupię. Teraz Wam pokażę pędzle. Też kupiłam na wyprzedaży u Hani. Pokażę Wam trzy z kilku, które posiadam i to są te, które najbardziej się mi spodobały, które najczęściej używam i dosłownie od tego nie mogę się odkleić. To jest pędzel, który używam do nakładania podkładu, do konturowania na mokro, do blendowania, naprawdę nadaje się i od czasu do czasu używam go też do korektora, aby jako taki pierwszy krok, czyli nałożyć korektor, to się nadaje, ale potem trzeba oczywiście palcem go tam rozprowadzić, porządnie wklepać. Nie sprawdzi się ten pędzel u osób, które mają problem z tym, że makijaż musi być porządnie wtłoczony w skórę, bo w innym wypadku niestety się nie trzyma. Porównując te pędzle do Hakuro, mamy tutaj jakieś 70% włosia, tego co możemy znaleźć w tych pędzlach do podkładu właśnie z tej marki, bo tam pędzle charakteryzują się z tym, że jest bardzo dużo włosia.
Jeśli masz zamiar w taki sposób aplikować podkład, to niestety Cię tutaj też rozczaruję. Trochę go czuć, ponieważ trochę tak drapie, tak jakby kłucie. Takie dziwne uczucie jest, także zdecydowanie lepiej jakieś kółeczka, jakieś ruchy pociągłe i tak dalej wykonywać. Także super. I ogólnie oceniając te pędzle, bardzo lubię ich kształt. Uwielbiam ścięte członki, nie lubię te grube pały, ponieważ zajmują dużo miejsca, są cienkie, ciężkie i trochę źle mi się układają w dłoni. Te są zdecydowanie lepsze dla małych rączek. I teraz będzie taki pędzel, jajeczko, też oczywiście multifunkcyjny pędzel, można używać do konturowania, można używać do pudru pod oko i to jest sposób, który najczęściej u mnie gości, ponieważ świetnie układa mi się właśnie w tym miejscu koło nosa i bardzo dobrze ten puder się tutaj układa. Jeśli ktoś lubi gąbeczkę w tym miejscu, to preferuję pozostać przy tej metodzie, ponieważ moim zdaniem gąbeczka lepiej wtłoczy puder w korektor i lepiej go tam zagruntuje, ale jeśli nie ma to znaczenia dla Ciebie, to taki pędzel też Wam mogę polecić. I tu jest pędzel do eyelinera, niestandardowo duży. Widziałam, dziewczyny sobie chwalą ten kształt, ponieważ mówią, że im bardzo szybko idzie praca z kreskami. Faktycznie sprawdzi się u takich osób, które umieją to zrobić i robią na co dzień kreseczki takie bardziej długie. Ja akurat w to się nie bawię, bo moje oczy są asymetryczne i moje umiejętności dość mocno kuleją, więc ja używam ten pędzel do brwi. Jest naprawdę fantastyczny, bo jest szeroki, można nabrać więcej pomady, fajnie to rozprowadzić jedną porcją, dosłownie załatwić jedną brew i bardzo dobrze ten kosmetyk jest rozprowadzony, nie tylko jest jakaś tam krecha, ale porządnie się tutaj to wszystko blenduje. Także do pomady jest to coś fantastycznego i te pędzle nie kosztowały więcej jak 10 zł za sztukę na wyprzedaży, także cena jest naprawdę boska, boska, bo jakość jest świetna. I ostatni kosmetyk to jest kosmetyk do włosów. I pokazywałam Wam wcześniej olej z czarnuszki, który jest ubóstwiany przeze mnie, a teraz Wam pokażę z tej samej marki właśnie jedwab. I to jest kosmetyk, który przepięknie pachnie jaśminem. No naprawdę jest to zapach bardzo mocny, intensywny i długotrwały. I wczoraj mój mąż się ze mną kłócił. Wyperfumowałaś się? Ja mówię, że nie. A on, że tak. A ja mówię, że nie. A on to mówi, to co to tak pachnie? A ja mówię, że olejek do włosów. A, no. I wąchał te włosy i mówi, no faktycznie masz rację. I pachnie co najmniej 2-3 godzinki i później już troszeczkę słabo wyczuć, ale jest jeszcze faktycznie wyczuwany. I tutaj muszę od razu Wam tutaj zasugerować poradą, bo bez niej możecie sobie zrobić takie kluchy tłustawo wyglądające. Najlepiej ten kosmetyk aplikować po troszeczku, a na przykład na 3 razy sobie rozłożyć i porządnie go wetrzeć w paluszki i tam go aplikować, bo w ten sposób będzie efekt taki równomiernie rozłożony, nie będzie właśnie takich stronków ala tłuste, tylko będzie to fajnie wyglądać i jej włosy są super nawilżone, wygładzone, błyszczące i wyglądają na super, ale to super zdrowe, także mogę polecić. I najpiękniej te kosmetyki wyglądają, jak są nałożone na długie włosy, które są mocno wycieniowane, takie pazurki mają na końcach. To wygląda wtedy najfantastyczniej. Przepięknie to wygląda. Dobrze, dzisiaj to wszystko. Widzimy się w następnym filmiku. Oczywiście piszcie w komentarzach, jakie są Wasze ulubione kosmetyki z ubiegłego miesiąca, co tam Was za serducho złapało i trzyma do tej pory, bo ja mam też takich kilka kosmetyków. No i zobaczymy, co przyniesie nam wrzesień. Dzisiaj się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!